Dzisiaj witam was w nowej serii na kanale i dzisiaj rozpoczynamy serię z P S A Mobile dwa tysiące dwadzieścia jeden, tak. Stwierdziłem, że ostatnio FIFA Mobile może już trochę się nudzić niektórym osobom, więc stwierdziłem, że czas, że czas na coś nowego i będzie to P S Mobile dwa tysiące dwadzieścia jeden, dobra. No na razie tutaj trzeba ustawić sobie cały swój skład i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście Polska wybieramy. Dzisiaj będzie pierwszy odcinek z P S A i myślę, że to się będzie pojawiało dość często. Bo myślę, myślę nad tym, żeby robić FIFA Mobile raz i raz P S A. Oczywiście tutaj teraz trzeba wykonać wszystkie aktualizacje. Dobra, mamy dopiero pięć, sześć, dobra, nieważne, w każdym bądź razie no trzeba wykonać wszystkie aktualizacje, aktualizacje, ale jak mówię. Eee, no to będzie seria taka poboczna oczywiście, bo FIFA, FIFA Mobile dalej będzie moją serią główną na tym kanale, ale ale teraz czas, teraz czas na P S A. Bo chciałbym spróbować tej serii zarówno jak i tamtej i czy dałbym radę nagrywać dwie serie naraz. To by mogło być dosyć ciekawe. Chwilę, czekajcie. Poczekajcie chwilę, się załaduję, zaraz wracam. Mm. No dobra, moi drodzy, już działa, okej, już jestem z powrotem, bo już, już zaczęło działać, okej. Yy, okej, to trzeba, trzeba wszystko potwierdzić, tam prywatność, te sprawy, dobra. Ale kogo to interesuje w sumie? Yy, no oczywiście Alfonso, Alphonso Davies jest na okładce. Piłkarz Bayernu. Dobra, i teraz pytanie, co my tutaj będziemy mieli? Nie, nie trzeba. Yy, niech będzie to. Sterowanie, ok. Yy, czemuś, dobra, skip, ok. Skip, dobra. Ok, ja nie potrzebuję grać meczy, bo ja potrafię grać, grać w P S A. Dobra, teraz wybieramy mój klub, ok. Wiecie co? Wybieramy sobie emblematy i ja wezmę Juventus tylko dlatego, żeby mieć Ronaldo w zespole. Biorę Juventus, bo wiem, że jak się weźmie Juventus, to się dostaje Cristiano Ronaldo się dostaje. Od razu, więc czekajcie, Juventus. Dobra. Mm. Teraz tak, trzeba zrobić nazwę naszą, no to oczywiście nazwiemy się... Yy, dobra. O, działa. Okej, ko... Dobra. Gotowe. Okej. Teraz nadszedł czas na bazę team, team name, dobra, Shortland Youth. Nie, team name, zmienimy nazwę na yy, Okej, niech będzie taka nazwa nasze, naszego zespołu w P S-ie, może być, dobra, niech będzie, cyk. Teraz nasz trener, dobra, Aramburu. Zawsze wybieram Aramburu w P S-ie, nie wiem dlaczego, bo on ma formację cztery trzy trzy, czyli jedną z moich ulubionych formacji. Ym, dobra, wow. Jak widzicie, to, to mamy nasz klub. Jest to słaba drużyna na początku. Ale spokojnie, prawdopodobnie będziemy mieli jakieś piłki za chwilę do otworzenia. Co nieważne. O, już mamy jakieś... Nie, to jest jakiś scout, dobra, nieważne. Aczkolwiek, czekajcie, co my tu dostaniemy sobie? Yy, wow. Widzicie? Dostaniemy teraz... Tak, dostaniemy Iconic Moment z Juventus. Dostaniemy trzy piłki z Juventusu, z Flamengo i z Barcelony kogoś. Dobra, odbieramy wszystko. Tak, dzisiaj generalnie w tym odcinku będzie otwieranie piłek. To, co tutaj będziemy mieli otwieranie pies piłek. Otworzymy te piłki, które dostaliśmy, a później i na tym sobie zakończymy dzisiejszy film. Yy, bo chciałbym tylko po prostu na, otworzyć piłki, które do, mamy do trafienia jakby. Okej. Przechodzimy do specjalnych piłek. Flamengo, dobra, co tu mamy do otworzenia? Okej, no, oczywiście zaczynamy od yy, czarnej piłki. Kim ty będziesz? Dobra, to już czas na pierwszą piłkę w P S Mobile. I kto to będzie? Kim ty będziesz? Oczywiście ja nie pomijam tego, że mogłem pominąć, ale... Czekajcie, Liga Włoska. Wędrujemy do Ligi Włoskiej i kogo to będziemy mieli z Włoch? Czyżby Juventus? Ej. No nie mówcie. Trzy. Co to jest Juventus trzy? Bo on... Chiellini. Ha, spoko, może być Chiellini. Jak najbardziej środkowa obrońca do składu od razu. Giorgio Chiellini, spoko, środkowa obrońca od razu. Wjeżdża, dobra. Mm, teraz to mamy, tak, free. Zaraz, gdzie jest ta piłka, która... O, czekajcie, legenda. Wow. Ej, mamy jakąś legendę, lol. Yy, wow. Ale to fajnie wygląda, ta legenda. Wow. Kto to jest? Czy to jest Maradona? Nie, to jest... Kim ty jesteś? To jest Zico. Wow, mamy legendę, ej. Ja propsuję, ej, serio. Tylko gdzie są nasze, te nasze piłki, które mieliśmy dostać? Aha, to są te piłki, lol, dobra, okej, mamy Iconic Moment Juventus, dobra. Otwieramy, nieważne kogo trafimy, otwieramy po prostu.
Niech będzie. Także dzisiejszy odcinek to jest głównie otwieranie piłek w P S-ie. Ale dobra. Okej, Liga Angielska, dobra. Niech będzie to Liga Angielska, ale będzie to, na pewno będzie to czarna piłka chyba. Chociaż w sumie nie. O Boże, srebrna. Pomijam od razu. Ah, Nelson Arsenal, no dobra. Miejmy nadzieję, że druga piłka będzie zdecydowanie lepsza, będzie druga piłka. Dobra, dajcie mi lepszą piłkę, drugą, ja chcę lepszą. Czarna. Ja chcę czarną, przede wszystkim musi być czarna piłka. Czarna, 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 czarna. Dawaj czarną. Tylko jakieś do, dobre państwo. O, czekajcie, Włochy. Mm, mamy Ligę Włoską. Złota z Juventusu, kurde. Ale Juventus, zło... Bentancur chyba. Z tego co kojarzę. Tak, to jest Bentancur, okej. Mm, on ma złotą piłkę? Lol. Nawet nie wiedziałem w sumie, ale spoko. Go Bentancur. osiemdziesiąt cztery ma Bentancur. Lol. To jest ciekawe. Ale serio, to mu... Ale mu... Ale podbili mu statystyki, lol. Dobra. Okej, lecimy. Czy nam się uda dostać coś dobrego? Okej, mamy tutaj... Z P S A mogę sobie robić daily z P S A Mobile, bo tam są nagrody fajne do, do otworzenia. I kogo mamy? Znów jakaś srebrna piłka, kto to jest? Pedro Neto z Wolverhampton. Okej, e, dobra. Mm, teraz trzeba pewnie coś otworzyć, tak? Dobra, co my tu mamy? Okej, aha, jeszcze trzeba wypakować skauta, okej. To będzie zawodnik z Barcelony, więc dobra. Otwieramy go. Kto to może być? Aha, właśnie, zobaczymy, kogo można trafić. Oczywiście, no, standardowo, Messi, Griezmann. Te sprawy, ale to jest karta z Barcelony, więc to jest na plus. Tylko oby była ona czarna. Okej, Barcelona. Jeden z moich ulubionych klubów tak naprawdę. Oczywiście Liga Hiszpańska, bo jak inaczej. Yy... O Boże, biała. Oj. Sergio Ramos? Co? I X D. Nieważne. Dobra, mm, chyba wykonaliśmy jakieś zadania. Czy ja mogę teraz też odblokować kontrakt? Chwila, co? Regular, dobra. E, wiecie co? Patrzę na napastnika, bo napastnika nie ma żadnego na razie. Okej, lecimy w napastnika. Ma napastnika na razie, że dobrego nie mamy na razie. Obronę mamy bardzo dobrą pomoc. Okej, zaraz sobie zrobimy oczywiście zmianę w składzie. Dobra. Liga hiszpańska. Ej, pfu, angielska. Dobra.
Mm. O, bo, no czemu cały czas są srebrne albo białe? Aston Villa, Wesley, chociaż ej, w sumie... W sumie z, z tego. O, mam teraz super, mam teraz trzech napastników. Wesley, no dobra, no może to być ten Wesley na razie, póki jest dobry, to niech będzie, okej. Eee, czy mamy tu jakieś już odblokowane achievements, że tak powiem? A, teraz skład management, spoczko. Teraz trzeba nasze, nasz skład ulepszyć. Przede wszystkim trzeba zrobić tak. Mm. Dobra, wiem jak się... No, nie uczcie mnie grę, ja wiem jak to się robi. Przede wszystkim tak, nasz pom... A nie, czekajcie, najpierw zaczniemy od Chielliniego. Chiellini. No, chodź tutaj. Chiellini wejdzie sobie w miejsce tego pana. Teraz tak. Yy... Teraz ty wejdziesz tutaj. Wesley na napad, dobra. Robimy na razie tak. Próbujemy coś z tego złożyć ciekawego. Dobra, to był lewy skrzydłowy jakiś, okej, niech będzie. Dobra, i teraz ten pan tutaj. Cyk. Mm. Czekajcie, nie mogę mu zrobić karty zmiany pozycji? Nie mogę mu zrobić zmiany pozycji, tak jakby wiecie o co chodzi. A nie, dobra. Kurde, nie mam formacji na tego ziomka, ale dobra, niech będzie. Może być taki, okej. Mm. Niech będzie sobie na razie, dobra, teraz convert to player. Dobra, jak widzicie, nie mogę do tego odcinka przerwać, ale dobra. Wiecie co? Otworzyłem piłki, główną sprawę tak naprawdę tego odcinka wykonałem, więc ja się tak naprawdę będę z wami żegnał. Zrobię tylko to zadanie, które trzeba zrobić teraz. Dobra, wiecie co? Ja się z wami żegnam na dzisiaj, także to by było na tyle w tym filmie. Zrobiłem dużo, pokazałem piłki, kogo trafiłem, ulepszyłem przykład w P S i co? Widzimy się jutro, także cześć i cześć.